Witam Cię pięknie na moim kanale. Nazywam się Joanna Radwan, prowadzę samą siebie. I mam też ten zaszczyt prowadzić Ciebie, jeśli tego słuchasz, w podróży, w podróży do siebie, tak naprawdę, w tym miejscu, w którym już jesteś. Mm. Kochani, ten przekaz, jaki teraz będzie, będzie gruntujący, uziemiający, będzie o zmianie i o tym, co to znaczy być człowiekiem tu na ziemi. Jeden z, jedna z ważniejszych dzisiaj wibracji, która przyszła do mnie, dotycząca zmiany, wybrzmiała w ten sposób. Najpierw dodam też kilka słów wstępu, które otworzą to miejsce tak jakby. Bo pojawia się w energii taki głęboki lęk przed zmianą, lęk, którego doświadczamy przed tą zmianą, jaka ma się wydarzyć w nas. I to jest naturalne, że kiedy dusza pokazuje nam nasz potencjał, kiedy otwierają się nam nowe możliwości, zdarza się tak, że jesteśmy tym onieśmieleni lub przerażeni, w zależności jakiego używasz nazewnictwa. Ja wybieram to słowo onieśmielenie. Więc kiedy jesteśmy onieśmieleni potencjałem, swoim własnym potencjałem, możemy na chwilę zatrzymać się w życiu i pozwolić tej energii wylądować i to też jest w porządku. Jednak na te czasy, które teraz przychodzą, kochani, kiedy te nowe energie się budzą, do których ja jestem zapraszana, więc tym samym zapraszam również Ciebie. Kiedy budzi się w nas potencjał do działania, warto z tego skorzystać i warto po to sięgnąć, po to, żeby ruszyć tą energią, która jest w uśpieniu i czeka na to, żeby być wykorzystana. Bo kiedy my już sięgniemy po te zasoby nasze, ten potencjał, który się w nas otwiera, i to może być cokolwiek dla Ciebie, to może być naprawdę cokolwiek, co jest w zasięgu Twoich możliwości teraz. Więc kiedy pozwolimy sobie na to, żeby sięgnąć do tych swoich zbiorników, zasobów energetycznych i nie czekamy na ten idealny moment, który tak naprawdę nigdy nie będzie idealny, bo zawsze <laughs> będzie ten proces przemiany. Więc jak zaczynamy uczyć się, jak tutaj to funkcjonuje, I powiemy sobie do siebie, że już teraz jesteśmy w szczytowej formie, w idealnej formie do tego, żeby sięgnąć po te zasoby, które mamy tutaj. To kochani, na to miejsce, w jakim jesteś teraz, jeśli tego słuchasz, jeśli twoje zjednoczenie z duszą jest już tak wyraźne, że tak czujesz siebie z poziomu miłości, wrażliwości, bycia w tym świecie, to wtedy każde działanie, jakie wykonasz w tym świecie, będzie tego efektem, będzie efektem twojej pracy, będzie odpowiedzią. Więc kochani, zmiana, zmiana, która się w nas zadziewa, po którą sięgamy, nie z poziomu tego, że coś jest w nas nie tak, jest tak naprawdę odpowiedzią nas samych na to, co nas budzi. I teraz odpowiedzią, kochani, na tą współpracę ze zmianą jest nasze działanie. I to jest ważne. Ta druga część tego słowa, tego, tego zdania jest ważna, bo kiedy dzieje się w nas zmiana i jesteśmy w tym takim myśleniu jeszcze, jeszcze trzymają nas te stare programy, że coś musimy w sobie zmieniać, bo jesteśmy niewystarczający, niedobrzy i tak dalej. To kiedy zostawimy to w kąt, powiemy: ok, ja Cię widzę, niech to się we mnie przemienia, ja Cię widzę. Biorę wdech do tego i wydech i sięgam po to miejsce w sobie, w którym siadam w swojej najbardziej szczytowej formie teraz, jaka jest dla mnie dostępna. I moją odpowiedzią na zmianę, której pragnę doświadczyć, jest działanie, które wykonuję teraz. Więc w ten właśnie sposób współpracuję ze zmianą, która wydarza się we mnie. Więc możesz powiedzieć do siebie na głos: otwieram się na zmianę, której doświadczam właśnie teraz. Rozumiem, że może to być przytłaczające dla niektórych części mnie, które nadal się boją. Rozumiem to, że mogę się bać. I to jest w porządku. Jednak ta zmiana wydarza się we mnie, niezależnie od tego, czy się boję, czy się nie boję. Więc mogę na to odpowiedzieć swoim głębokim tak do tej zmiany i w ten sposób doświadczyć tego nieznanego z tego właśnie miejsca, które i tak się we mnie dzieje. Bo przecież ta zmiana dzieje się we mnie nieustannie. Więc kiedy mówię tak do tej zmiany i pragnę siebie doświadczać W tych nowych, zmienionych już jakościach. To moją odpowiedzią jest działanie, do którego jestem zapraszany i jestem zapraszana właśnie teraz. Zgadzam się na to, że może być czasami niewygodnie, że mogę czuć się nieswojo, że mogę czuć dyskomfort, że może być mi nawet w ciele niewygodnie, mogę czuć niewygodne stany w moim fizycznym ciele. I stary sposób myślenia pokazywał mi, że skoro jest mi gdzieś niewygodnie i w ciele coś mnie boli lub coś mnie uwiera, to znaczy, że powinnam, powinienem się ewakuować z tego miejsca. Jeśli tak jest, to rzeczywiście to zrobię. Jeśli natomiast pozwolę sobie na to, żeby mieć świadomy kontakt z moim ciałem i uznam to, że nie zawsze będzie mu wygodnie, że czasami będzie ono w nowych okolicznościach, będzie doświadczać tej przemiany, będzie w nowych środowiskach, więc to naturalny etap procesu dostrojenia mojego ciała do tych nowych jakości. Więc pozwalam sobie na to, żeby moje ciało również doświadczyło tej zmiany, a ja odpowiedzie, odpowiadam na tą zmianę poprzez działanie, które teraz wykonuję w życiu, poprzez nowe działanie, które teraz wykonuję w moim życiu. I to jest właśnie współpraca z energią, ta magiczna relacja z wszechświatem, której tak szukam. Ona się zadziewa w taki prosty sposób we mnie, bo przecież to ja jestem duszą. Więc nie potrzebuję już szukać tej łączności, bo teraz ją właśnie odzyskuję, kiedy odpowiadam na to zaproszenie, które głęboko czuję w sobie właśnie teraz. I to nie musi być ciężkie, to nie musi być przytłaczające. Jednak może być wymagające i zapraszające do samodyscypliny, wewnętrznego bycia w sobie, szlifowania jakichś swoich nowych umiejętności, które wiem, że mnie przyciągają i przydadzą mi się w tym, do czego zaprasza mnie życie. Więc zgadzam się również na ten etap szlifowania siebie tutaj i to jest w porządku. Tak naprawdę rozwój i mój aktywny udział w rozwoju jest odpowiedzią na to, Że kocham siebie tak bardzo, że daję sobie tym samym pozwolenie na to, aby czuć się dobrze w tej zmianie, aby mój umysł mógł dostroić się do tej zmiany, aby moje ciało mogło również dostroić się do tej zmiany. Więc z tego miejsca rozwój już nie jest ciężką pracą, jest raczej odpowiedzią miłości, która płynie przeze mnie. I dla tej miłości się stawiam i w ten sposób dzieje się moje uzdrowienie. Kiedy rozwijam się, sięgam po to, co jest mi potrzebne, po to, aby pomóc sobie poruszać się w tych zmianach, których i tak doświadczam. Hmm. I teraz zatrzymaj się na chwilę w tym miejscu i poczuj, jak to jest, kiedy doświadczasz tego miejsca w sobie, kiedy zmieniasz energetykę, wchodzisz już na inny poziom, z którego dzieje się życie. W życiu może być dalej bałagan, mogą być porozsypywane rzeczy, tak jak ja mam teraz w pokoju rzeczy wszędzie porozkładane. Może być dużo rzeczy, które są, wiszą, projekty, które są do zrobienia, ale teraz, kiedy zmieniasz energetykę i pozwalasz sobie na to, żeby zaangażować się w swoje życie z tego miejsca, które zaprasza cię z miłości, żeby wesprzeć siebie w tym, przez co przechodzisz. Tutaj już nie ma kalkulacji, grząźnięcia w analizach, w poszukiwaniach, ale jest odnajdywanie. Bo ta wibracja miłości, kochani, ona zmienia energetykę twojego dnia, ona zmienia energetykę twoich działań, zachowań. Z tego miejsca wszystko, co wydawało się ciężkie, trudne, ciężka duchowa praca nabiera innego smaku. I po-, powiedz do siebie dalej na głos, jak pracuje w tobie ten temat, jak dalej mi nie wierzysz i myślisz sobie, że ona taka mądra, uduchowiona, cokolwiek, oświecona, że pewnie nie jest jej w ogóle <laughs> ciężko w życiu. Powiedz do siebie dalej na głos, jeśli mi ufasz, jeśli pomaga ci to, co mówisz i powtarzasz, tak jak ja siebie uczę. Powiedz do siebie na głos i uznaję te wszystkie części mnie, które w ogóle nie wierzą, że ta zmiana może być łatwa, że ta zmiana może być dla mnie dostępna i że rzeczywiście to tak działa. Uznaję te części mnie, które są tak głęboko schowane w tych ciemnościach, że nawet nie chcą słyszeć o tej zmianie. To jest w porządku. Macie prawo tam być i tam siedzieć. Ja nie jestem tu po to, żeby nad wami pracować.
Ja jestem tu po to, żeby z wami być i żeby poprzez to bycie stworzyć wam przestrzeń do, do transformacji, która dzieje się we mnie i która dzieje się w was. To jest nasza współpraca. I teraz poczuj, jak zmienia się energia, kiedy z tego miejsca sięgasz. Kiedy pozwalasz dotknąć sobie, siebie tak głębiej, dotknąć tego, co jest ukryte, schowane, zakamuflowane, co nie chce mówić, co myśli, boi się mówić, co wie. Boi się tego świata i tego, jak to świat odbierze. Jakąkolwiek, jakiekolwiek działanie, kreacja, nowe słowo, zachowanie, bycie. Siedź teraz ze mną tak, jak siedzisz i pozwól sobie patrzeć na te miejsca. I zobacz, że kiedy przestajesz nad tym ciężko pracować, doświadczasz tej zmiany. Jest w tobie moc, która pochodzi z innego miejsca. Jest to moc, która pochodzi od duszy, w której równolegle dzieje się transformacja twojej tożsamości. Jesteś jednością z tym, co w tobie pracuje. Stwarzasz dlatego przestrzeń. Więc pozwól sobie na to, żeby się oswoić z tym miejscem. Poruszaj się z wdziękiem, z gracją w swoim życiu. W tych ciemnościach, w tych schowanych aspektach, w tych niepewnych aspektach. Poruszaj się z gracją i wdziękiem. Są rzeczy, które możesz zrobić teraz, które są gotowe do zmiany. I tam trzeba fizycznie swoje ręce włożyć, sięgnąć i to zrobić. Natomiast są rzeczy i takie momenty, czy takie jakby obszary naszego życia, które jeszcze nie są gotowe do wydobycia. I to też jest w porządku. To może równolegle pracować w tobie. Jednak żeby dać temu ruch, trzeba ruszyć. Jednak żeby ruszyć, trzeba zrobić ten pierwszy krok do nowego, otworzyć się na nowe.
Więc z tego miejsca, kochani, ta informacja o zmianie, o tym, jak ją zrozumieć, jak ją pojąć, jak dostroić swój umysł do tej zmiany, jak wyjść z tego cyklu robienia rzeczy z poziomu niewystarczalności, jak być aktywnym uczestnikiem w tej zmianie, aktywnym uczestnikiem życia, z wypiekami na twarzy, iść przez to życie, iść przez ten świat i patrzeć, jak on się zmienia na twoich oczach, twoimi rękami. Więc w ten sposób czuję tą zmianę, kochani. Tak ona się u mnie zadziewa. Kiedy przychodzą momenty, które są nie, w których te nieznane aspekty pojawiają się, kiedy ta stara tożsamość tak mocno wybija, po prostu zatrzymuję się tutaj. W moim przypadku działa powiedzenie widzę cię. Jestem tutaj. Wiem, że się boisz. Te trzy sentencje, które teraz popłynęły, dla mnie działają, one dla mnie pracują, więc spróbuj i zobacz, jak one będą u ciebie działać. Kiedy po prostu spotkasz się z trudnym momentem, który bardzo boi się tej zmiany, w której i tak jest. Hmm. Więc takie krótkie wideo, porównując te, które nagrywałam wcześniej. Dzisiaj taki krótszy przekaz, ale głębszy. Dziękuję, że jesteś ze mną w tej podróży. I kochani, będę przychodzić na transmisję na żywo, będę się pokazywać, bo tak też wszechświat mnie wzywa do tej pracy na żywo. Lubię ten przepływ, kiedy energia pracuje. Mogę rozmawiać z wami, wymieniać się tutaj tym, co pracuje równolegle we mnie i słyszę wasze odpowiedzi, więc będę się pojawiać w najbliższym czasie, dobrze? A tymczasem wspaniałego wieczoru, czy dnia, czy nocy, w zależności kiedy odsłuchasz to nagranie. Dziękuję.